Słuchajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Poprzez Polskę i Świat. Nie ma dzisiaj ze mną Patryka Emila Liberta, dlatego że no po prostu
Co to ma być? Ej.
nasze drogi jakoś się rozeszły.
Krzycher! Co to ma być? Beze mnie filmik nagrywasz?
To jest sytuacja, której się nie spodziewałem, szczerze powiedziawszy.
Co to ma być? To ma być poważne? Ty myślisz, że to jest poważne?
No, bo nagrajmy razem ten odcinek już.
No ja myślę. Cięcie.
Witajcie, tutaj znowu my, Patryk Emil Libert.
I Krzysztof Krzycher-Wichowski. I jesteśmy dzisiaj w parku Źródliska.
Czyli najstarszym łódzkim parku, bowiem założonym w tysiąc osiemset czterdziestym roku.
Warto też wspomnieć, że w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku był to jedyny park miejski. I tak właśnie zaczynamy czwarty sezon.
Czwarty sezon. Na początku znajdowaliśmy się w altance. Jednak to nie jest zwykła altanka, bowiem to jest altanka estradowa, bowiem w latem odbywają się tutaj różne koncerty.
Niedaleko altany estradowej, w której byliśmy przed chwilą, znajduje się również kwietnik, w którym rosną róże i cztery cisy w rogach. Warto też wspomnieć, że na środku kwietnika znajduje się figurka przedstawiająca kilka kobiecych postaci. Właściwie to ciekawe, gdzie jest Krzycher, nie?
Ty, Patryk!
Co, co jest, ej?
Kolejne stawy do szachów!
Seryjnie?
No?
I znowu nie wziąłeś szachów?
No widzisz, zapomniałem, no.
Nie no, jak tak można? Krzycher, po prostu.
Powiem ci, że jak tak dalej pójdzie, to kolejny, kolejną serię nazwiemy Parki w Łodzi, w których można grać w szachy.
Ale myślę, że dużo takich znajdziemy.
Mówiąc o wieloletności tego parku, Patryk, trzeba wspomnieć tutaj o tym, że w tysiąc osiemset czterdziestym roku to miejsce nie nazywało się parkiem, a ogrodem angielskim czy spacerowym, jak kto wolał.
No i warto też przy okazji wspomnieć, że cały park zajmuje siedemnaście i dwie dziesiąte hektara. To chyba dużo jak na łódzkie realia, szczególnie że to centrum miasta.
No rzeczywiście. I jest zamykany od szóstej do dwudziestej drugiej, z tego co czytałem.
To od szóstej do dwudziestej drugiej chyba otwarty jest, nie?
A, otwarty, tak, dokładnie. A teraz, Patryk, do jakiego miejsca doszliśmy? To jest jakiś przeszklony budynek, widzę.
No słuchaj, Krzycher, to jest nasza piękna łódzka palmiarnia, w której można zobaczyć naprawdę e, wiele egzotycznych e, okazów roślin i bardzo polecamy odwiedzić takie miejsce.
Krzycher!
Co jest?
Słuchaj, wiesz co jeszcze łączy ten park z innymi parkami, o których nagrywaliśmy?
Czyżby Wi-Fi?
Dokładnie, Wi-Fi sfinansowane z budżetu obywatelskiego w dwa tysiące czternastym roku. I oczywiście dostępne dla wszystkich.
Ale kozak. Patryk, nie wiem czy wiesz, ale Park Źródliska podzielony jest na dwie części.
No słuchaj, tego nie wiedziałem. Myślałem, że to jeden taki ogromny park.
Co więcej, powiem ci, że znajdujemy się teraz w skwerze Leona Niemczyka, czyli takim miejscu przechodnim między dwoma parkami.
Taki, mówisz, łącznik.
Tak, taki łącznik.
No w sumie,
A to jest ciekawe miejsce. Yy... Może wiesz, co to jest? Co tu się znajduje?
jeśli mam czytać, to pewnie Muzeum Kinematografii, słuchaj.
O, rzeczywiście jest napisane.
<laughs>
Ale yy, pamiętajcie, słuchajcie, że jest ono zamknięte niestety od lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku, ponieważ trwa w nim rozbudowa. Ale warto jest odwiedzić je po tej rozbudowie, bo na, pe- na pewno wiele ciekawych rzeczy tam zobaczycie. Ty kurde, jaka, jaka górka, stary.
I naprawdę musiałeś tu wbiec.
No co, no.
Ten człowiek chyba jeszcze nie dorósł, no. W gruncie rzeczy, no, w Parku Źródliska dwa znajduje się również, może nieduża, ale górka i na sankach może się tu nie pozjeżdża, ale zawsze jakaś atrakcja jest.
Aczkolwiek przypomina mi ta górka górkę saneczkową z Parku Sielanka, gdzie zaczynaliśmy.
Właśnie tak i dlatego chciałem tutaj przyjść i stanąć w tym miejscu, pokazać naszą wiktorię nad łódzkimi parkami. No i pamiętajcie, że jeśli skończy się miejsce na ławkach w tym parku, to nie macie co się obawiać. Leży tutaj jeszcze taka wielka kłoda, nie wiem jak długo tu poleży, ale zawsze na moment też można przycupnąć, chociażby tak jak ja. I jedziemy z tematem. <laughs> A ja znowu nie wiem, gdzie jest Krzycher. Jak zwykle se gdzieś poszedł. Dobra, ja sobie odpocznę i na niego poczekam, może w końcu tu przyjdzie, nie?
Patryk! Gdzie, gdzie on jest? Gdzie on polazł? A może siedzi w Parku Źródliska?
Słuchajcie, znajdujemy się teraz poza Parkiem Źródliska, dlatego że znajdujemy się przed Państwową Wyższą Szkołą Filmową, Telewizyjną i Teatralną imienia Leona Schillera w Łodzi. Pochodzą z tego miejsca znakomici reżyserzy, aktorzy. Sama fasada tego budynku robi naprawdę wielkie wrażenie. Zobaczcie to teraz na przebitkach.
No i co? Znowu sobie poszedłeś.
Nagrywałem łódzką filmówkę. A ty gdzie byłeś?
No, a ja sobie, wyobraź sobie, odpocząłem i wyczaiłem bardzo ciekawe miejsce, o którym myślę, że musimy nagrać jeszcze jedną scenę.
Jakie miejsce?
Wyczaiłem tą właśnie formację skalną nazywaną grotą.
Trzeba się tam przejść chyba. Zobaczcie, co tam się znajduje.
Daleko nie jest. No i co?
No.
Jak ci się tam na dole podoba?
Ty, powiem ci, że kozackie miejsce.
No bo słuchaj, to od góry też świetnie wygląda.
Nie widziałem czegoś w, taki, w innych parkach w Łodzi czy w Polsce.
No, naprawdę wyjątkowe miejsce do zobaczenia. Także polecamy, wbijajcie do Parku Źródliska, zobaczyć chociażby tą grotę.
Słuchajcie, w Parku Źródliska również jest plac zabaw, tak jak w innych parkach. Jak Park Sielanka, właściwie we wszystkich parkach, w których byliśmy, był plac zabaw, więc nie mogło go zabraknąć również tutaj. Słuchajcie, Park Źródliska był rewitalizowany w dwa tysiące czternastym roku. Też ten plac zabaw został zrewitalizowany, dzięki temu powstały tutaj takie fajne huśtawki, karuzele, czy też zjeżdżalnie.
W parku tym znajduje się również bajorko, jeziorko, staw, jak sobie to nazwiecie,
A oprócz tego warto wspomnieć, że w innych parkach w Łodzi także takie bajorko się pojawiało, między innymi w Parku pierwszego Maja czy w Parku Sielanka.
które również zobaczycie na naszym kanale.
Podobnie jak w parku imienia biskupa Michała Klepacza, w tym parku także znajdują się pomniki przyrody i to nie tylko jeden, nie tylko ten, przy którym się teraz znajduję, ale też ten, który znajduje się naprzeciwko mnie z drugiej strony.
Ty, patrz, znowu miejsce, żeby odpocząć.
Ale myślę, że to jest dobre miejsce, żeby zakończyć ten odcinek.
Przemierzyliśmy z wami cały park.
Od altany estradowej w Parku Źródliska jeden, aż po altanę tutaj w Parku Źródliska dwa.
Jednak zapomnieliśmy wspomnieć o bardzo ważnej rzeczy.
A dokładniej o tym, przy jakich ulicach znajduje się ten park.
A znajduje się on przy ulicach Przędzalniana, Fabryczna,
Piłsudskiego.
Parkowa.
Także mamy nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego o tym parku i takie rzeczy próbowaliśmy wam pokazać, tak jak zawsze. I to by było na tyle w tym odcinku. Eee, naprawdę mamy wielką nadzieję, że może nie teraz zimą, ale chociaż wiosną czy latem przyjdziecie tutaj i odwiedzicie ten park.
Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, strzelcie komentarz, zostawcie subskrypcję. No i co? Do zobaczenia za dwa tygodnie. Może w Łodzi, może w Toruniu. Tego jeszcze nie wiemy.
Także trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!